Cześć, w tym filmie pokażę, jak zablokować stronę internetową przy pomocy pliku hosts. Więc tak, aby zablokować stronę internetową przy pomocy pliku host, na początek trzeba wejść w terminal. Więc show apps i terminal. I teraz tak, na początek plik host znajduje się w ścieżce, która wygląda tak. Jest to ścieżka slash etc i plik znajduje się tutaj. Wygląda on tak. I w jaki sposób najprościej zablokować stronę? Jeżeli mamy na przykład jakąś stronę, odpalimy sobie przeglądarkę, e, na przykład google kropka com, najpopularniejsza strona, e, która działa. W jaki sposób zablokować stronę? Najprościej można ją przekierować na nasz komputer, czyli po prostu przekierowujemy nasz, na, ją na nasz adres y, y, pętli zwrotnej, czyli sto dwadzieścia siedem zero zero jeden i w tym momencie ona się nie odpali. Robi się to za pomocą oczywiście edycji tego pliku, czyli edytujemy ten plik nano. Tylko oczywiście, żeby go edytować, potrzeba polecenia administratora, ponieważ robimy to w plikach systemowych, gdzieś jest to w ścieżce etc, czyli sudo nano slash etc slash hosts. I teraz tak, wpisujemy hasło i tak, dodajemy tutaj po prostu linijkę, w której będziemy mieli nasz, naszą stronę internetową google kropka com, czyli sto dwadzieścia siedem zero zero jeden i dodajemy w w w kropka google kropka com na przykład. I tak, jak, jak to zapisać? Zapisuje się to kombinacją klawiszy kontrol O, Enter i wychodzimy z tego kontrol X. Teraz jak sobie to wyświetlimy jeszcze raz cat slash etc slash hosts, to jak widać mamy tutaj nasz y, adres strony internetowej google kropka com. I teraz tak, zamkniemy sobie przeglądarkę, otworzymy ją jeszcze raz i wpiszemy w w w kropka google kropka com, klikamy Enter i jak widać strona się sama sobie już nie wczytuje, już to widać. I za chwilę powinien się wyświetlić jakiś error, ale zanim to może, możemy sobie zrobić też pinga na google kropka com. Jeżeli zrobimy pinga na google kropka com, będzie nam on odpowiadał najprawdopodobniej adresem pętli zwrotnej, czyli jak widać sto dwadzieścia siedem zero zero jeden odpowiada nam w ten sposób. Ta strona w ogóle się nie załaduje. Wyświetli się może jakiś error, ale chociaż nie sądzę, będzie się po prostu to kręciło. I tak, jak widać, to nam działa na, na adres, odpowiada nam adresem pętli zwrotnej. Jeżeli bym ten plik znowu edytował, i usunął albo zakomentował tą linijkę, czyli w tym momencie ona nie będzie działać, zapiszę i wyjdę i zrobię pinga, to odpowiada nam adresem I P od Google'a, jak widać. I w tym momencie, jeżeli przeładuję tą stronę jeszcze raz, to ona teraz jest unable to connect, tak jak było wcześniej. To jest jeszcze nie, nieodświeżone. Jeżeli zrestartuję to jeszcze raz i wpiszę w w w kropka google kropka com, to jak widać wszystko się normalnie i ładnie odpala. Więc to jest taki sposób, jak można sobie zablokować stronę w pliku host, po prostu przekierowujemy na, ją na nasz adres pętli zwrotnej. I tak to działa. Jeżeli film się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.